75. Pułk Piechoty ze szczególnymi honorami w naszym mieście.
Myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie dla mieszkańców.
Odsłonięto pamiątkową tablicę. Była Karta Seniora, Rada Seniorów, a teraz powstała Chorzowska Akademia Seniora.
1000 osób wzięło udział w wakacyjnej Akademii Seniora.
Chorzów odwiedziły festiwale.
I'm enjoying it and I'm loving it.
Najpierw Studencki Festiwal Folklorystyczny,
I jak co roku jesteśmy w Chorzowie, ponieważ tutaj publiczność bardzo nas lubi.
a potem Festiwal Życia.
A każda chwila w życiu.
Będzie też o pikniku integracyjnym w Maciejkowicach, o turnieju w nowej odmianie tenisa
Każdy z boku człowiek, w przeciwieństwie do tenisa ziemnego, może sobie wejść i czerpać fun na bieżąco z gry.
i o piłkarkach ręcznych, które pokonały Olkusz.
Cieszę się bardzo, że mi koleżanki też pomogły, bo gdyby nie ich podania, to na pewno tych 12 bramek by nie było.
W piątek, 5 września na ulicy Jagiellońskiej odbyły się uroczystości upamiętniające 75. Pułk Piechoty stacjonujący w Chorzowie w dwudziestoleciu międzywojennym. Wieńce pod tablicą złożyli przedstawiciele parlamentu, samorządu, Wojskowej Komendy Uzupełnień w Chorzowie i mieszkańcy.
Tablica pojawiła się, bo tak chciał grupa ludzi z Chorzowa, miłośników historii i wojskowości, związania wojskowości z miastem. Zgłosili taką inicjatywę, poprosili o wsparcie, porozmawialiśmy z prezydentem, wyraził zgodę. A dlaczego na frontonie Urzędu Miasta? No to chyba najbardziej reprezentacyjne miejsce, żeby docenić tych żołnierzy, którzy dla tego miasta i dla kraju zrobili bardzo wiele.
Myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie dla mieszkańców, tak? I dla naszego miasta oczywiście, ponieważ pułk wpisał się w historię naszego miasta. Pamiętajmy, że wkroczył do Chorzowa w 1922 roku i stacjonował tutaj do 1939 roku, tak jak się rozpoczęła pierwsza wojna światowa. I niewątpliwie wpisał się w karty naszej historii bohaterskimi czynami w wojnie polsko-bolszewickiej, w bitwach już podczas II wojny światowej. I tak naprawdę jest to pułk, który naszemu miastu jest bardzo bliski, wpisany w serca naszych mieszkańców. Wiele osób przecież do dziś tutaj mieszka, bliskich osób, którzy w tym pułku mieli swoich bliskich, swoich żołnierzy. I tak naprawdę jest to upamiętnienie właśnie tej historii, tej akt, tej karty historii, aby świadomość, wiedza, pamięć o tych żołnierzach, o tym pułku cały czas jednak tkwiła wśród mieszkańców.
Jest to bardzo podniosła uroczystość i bardzo duże wyróżnienie dla nas, żołnierzy, że w tak dużym mieście, jakim jest Chorzów, jest tablica upamiętniająca związki mieszkańców z jednostką wojskową, z Wojskiem Polskim i to, że ona jest ufundowana właśnie przez mieszkańców miasta Chorzowa ku czci żołnierzom 75. Pułku Piechoty.
Uroczystości uświetnił występ Bytomskiej Orkiestry Wojskowej. Setki godzin warsztatów, spotkań ze specjalistami i trenerami, do tego wycieczki, potańcówki i festyny. Rusza Chorzowska Akademia Seniora. Oprócz nauki języka angielskiego i obsługi komputera, seniorzy będą mieć możliwość skorzystania z zajęć tanecznych, artystycznych, nauki języka niemieckiego czy szycia. Będą zajęcia ruchowe z elementami rehabilitacji, nauka obsługi tabletu, a nawet czat z prezydentem.
1000 osób wzięło udział w wakacyjnej Akademii Seniora, było kilkadziesiąt zajęć różnych, od ruchowych po naukę języka. Także seniorzy mieli pełną możliwość uczenia się tego, czego się chcieli nauczyć. No i dzisiaj mieliśmy takie podsumowanie. Każdy, kto jakby zakończył ten cykl nauki, otrzymał certyfikat od prezydenta miasta. Otrzymali też drobne upominki. Nasi sponsorzy, którzy nam pomagają w organizacji tych akcji, są tutaj też dzisiaj, żeby można było jeszcze z nimi porozmawiać. No i także dzisiaj prezydent oficjalnie przedstawił program Chorzowskiej Akademii Seniora, która się wykształciła z tej wakacyjnej Akademii Seniora.
27. Międzynarodowy Studencki Festiwal Folklorystyczny zawitał do Chorzowa. W czwartek miłośnicy folkloru mogli podziwiać zespoły z Rumunii i Białorusi, które prezentowały tańce ludowe na ulicy Jagiellońskiej. Za to w piątek dołączyli do nich pozostali uczestnicy z Włoch, Chin, Czech, Turcji, Indonezji, Słowacji i Polski i zaprezentowali się podczas gali kończącej tegoroczny festiwal w Chorzowskim Centrum Kultury.
Po raz 27 organizuję Festiwal Studencki Folklorystyczny Uniwersytet Śląski. W moim przypadku już po raz 10 pilotuję grupę, tym razem z Rumunii. I jak co roku jesteśmy w Chorzowie, ponieważ tutaj publiczność bardzo nas lubi.
In Poland is the second time and so far I'm enjoying it and I'm loving it because all the organization is very well done and we have nice people that take care of us and we have a lot of fun and we can't wait to come back.
W dzisiejszych czasach nie ma takiej lekkiej sprawy. To wszystko ciężko. Dużo. Każdy uczestnik ma dużo problemów, jak każdy człowiek. I nie zależy, w jakiej to krainie mieszka. Wszyscy są problemy, ale piosenka, taniec. Pani kierowniczka rozreszy wszystkie problemy i idzie po życiu.
Ja Po raz pierwszy mamy grupę z Chin.
Z gestami.
Mamy też stałych gości, jak Turcja, Indonezja jest po raz wtóry. Także zawsze są to inne zespoły, ale kraje się powtarzają.
A każda chwila w życiu zdarza się tylko raz.
W sobotę w Parku Śląskim zorganizowany został Festiwal Życia. Celem festiwalu jest dotarcie z Ewangelią do jak największej liczby osób. Pomysłodawcą wydarzenia jest David Hathaway, założyciel i przewodniczący Eurovision Mission to Europe.
Jest tu dużo ludzi, którzy właśnie chcieli Festiwalu Życia, prawda? Dużo ludzi przyjechało stąd do Krakowa na Festiwal Życia i szukaliśmy takiego miejsca, gdzie można by było to zrobić, a Park Śląski jest właśnie takim dobrym miejscem.
19. piknik w Domu Pomocy Społecznej Republika odbył się w piątek 5 września.
Piknik z Republiką ma taki jeden podstawowy cel, to jest integracja osób niepełnosprawnych z bardzo szerokim środowiskiem i nie tylko sąsiedzkim, ale całego naszego miasta. Więc od lat zapraszamy różne mieszkańców różnych placówek, natomiast bardzo się cieszymy, że ten piknik się tak rozrasta i są obecni na naszym pikniku również uczniowie różnych szkół, różnych organizacji pozarządowych, ale główna idea to jest integracja. Przy czym o jednej rzeczy też chcę powiedzieć, że w zasadzie stajemy się chyba takimi prekursorami jeszcze poważniejszej idei, nie idei integracji, ale idei inkluzji, czyli takiego naturalnego włączania osób niepełnosprawnych w każdy obszar życia społecznego.
Kort do padla oficjalnie otwarty. Z tej okazji zorganizowano wieczorny turniej tej coraz bardziej popularnej gry. Tym różni się między innymi od tenisa ziemnego, że w grze piłka może odbijać się od ścian ogrodzenia.
Mamy tak zwany padel by night, czyli <laughs> padel nocą. Chcemy zrobić turniej przy oświetleniu. Troszeczkę inaczej zazwyczaj te turnieje są tenisowe do południa czy w ciągu dnia. Mamy już zgłoszonych na chwilę obecną 6 par. Zobaczymy do momentu oficjalnego otwarcia, ile będzie wtedy, jak gdyby określimy system rozgrywek. Są to pary deblowe.
Moja przygoda zaczęła się 2 lata temu, jak mój kolega zaprosił mnie na turniej taki padlowy w Warszawie. No i od tamtego momentu właściwie każdy weekend, jak mogę, to spędzam na boisku. Bardzo prosta gra właśnie i myślę, że każdy z boku człowiek, w przeciwieństwie do tenisa ziemnego, może sobie wejść i czerpać fan na bieżąco z gry. Trzeba mieć we krwi sport i tą dobrą chęć przysłowiową, żeby wyjść i się poruszać. I można pójść i pobiegać i tak samo można pójść i pograć w padla.
Ja mam duże doświadczenie z innych dyscyplin rakietowych. Praktycznie we wszystkie miałem przyjemność już grać na dość dobrym poziomie, natomiast o padlu tylko słyszałem i byłem bardzo ciekaw wrażeń.
No, ktoś, kto ma, znaczy wydaje mi się, że z tych wszystkich dyscyplin tenisowych, biorąc pod uwagę tenis, squash, badminton, może oprócz ping-ponga, to jest taki jeden z prostszych do nauczenia i opanowania sportów rakietowych. Stąd duża, duża wartość tego padla, bo można szybko opanować i czerpać z tego przyjemność.
To był Monika Migała Show. Skrzydłowa niebieskich rzuciła aż 12 bramek w wygranym meczu KPR Ruch Chorzów z Olkuszem. Kilka efektownych akcji zaprezentowała także Ukrainka Wiktoria Belmas. Niepocieszona była za to dobrze znana chorzowskim kibicom Monika Wąż.
Niestety ten mecz nie należy dzisiaj do naszego udanego. Mieliśmy inne założenia, niestety nie realizowałyśmy tego. W obronie brakowało zgrania, w ataku nie byłyśmy skuteczne. No i niestety, jeżeli taka nasza gra będzie wyglądała tak dalej, no to dobrze to nie wróży.
To, co zrobiła robotę przez 2 miesiące, myślę, że na pewno się wyróżniała w każdym elemencie, w treningach, no i myślę, że to na boisku widać. A powoli dziewczyny za nią i za Wiktorią, która również motorycznie jest bardzo dobrze przygotowana, to myślę, że dziewczyny za nimi będą szły i to wszystko będzie właśnie dążyło do tego, że będziemy więcej bramek rzucać z ataku szybkiego.
I cieszę się bardzo, że mi koleżanki też pomogły, bo gdyby nie ich podania, to na pewno tych 12 bramek by nie było. Ale tak jak mówię, cieszymy się, nie myślimy już o tym meczu, bo po przerwie kadrowej gramy z Piotrkowem, tak, także ważny mecz.
Nerwy będą zawsze, myślę, bo nigdy nie można się rozluźnić zawczasu, dopóki nie będzie ostatniego gwizdka. No, dlatego te nerwy są do samego końca. Każdy chce wygrywać, każdy chce wygrywać jak największą różnicą. No i to dzisiaj mogliśmy zrobić zdecydowanie, no wyszło 7, myślę, że to i tak jest na początek dobry wynik.
Warto dodać, że debiut w sobotnim meczu zaliczyło logo portalu i pisma chorzowianin.pl, które widnieje na spodenkach chorzowskich piłkarek.